Czy dostałeś już te trzy wiadomości od twojej byłej? To uważaj, bo z dużym prawdopodobieństwem właśnie takie dostaniesz. Wiem, że twoja była wyśle ci jedną z tych wiadomości, ponieważ codziennie słyszę od moich klientów lub dostaję od nich wiadomości w stylu: Kamil, moja była wysłała dziś taką wiadomość, co mam robić? I przez większość czasu odnoszą się do jakiejś wersji jednej z tych trzech wiadomości, o których będę mówił w tym wideo. Właściwie podejrzewam, że gdybym teraz zajrzał do swojej skrzynki, znalazłbym tam kilka wiadomości, które wspominają jedną z tych popularnych wiadomości. Więc tak, właśnie dlatego wiem, że bardzo możliwe, że otrzymasz przynajmniej jedną z takich wiadomości od byłej partnerki. I oczywiście w tym wideo wyjaśnię dokładnie, jak odpowiadać na każdą z tych wiadomości, kiedy je otrzymasz, tak abyś był przygotowany i wiedział, jak poradzić sobie z sytuacją w sposób, który zmaksymalizuje twoje szanse na odzyskanie partnerki. Natomiast jeśli chcesz poznać strategię czterech kroków, dzięki której kilkadziesiąt mężczyzn miesięcznie odzyskuje swoje związki, to koniecznie obejrzyj film, który podlinkowałem w opisie. Pierwsza popularna wiadomość to to, co nazywam wiadomością pułapką. Jest to w zasadzie każda wiadomość, w której twoja była partnerka zadaje pytania w stylu: dlaczego zachowujesz się tak dziwnie, albo dlaczego mnie ignorujesz, albo nawet to co, już nigdy więcej nie będziemy ze sobą rozmawiać, czy jak? Po pierwsze, taką wiadomość dostaniesz, gdy zaczniesz stawać się wyzwaniem, a nawet jeśli nie dostaniesz takiej wiadomości, to absolutnie nie oznacza, że robisz coś źle, albo że nie masz żadnych szans na odzyskanie kobiety, z którą się rozstałeś. Ale jeśli dostałeś taką wiadomość, to jest to bardzo dobry znak, że twoja rama wyzwania działa dokładnie tak, jak powinna. Gdy była partnerka wysyła ci coś takiego, to zazwyczaj jest to dość pozytywna oznaka, że w jakimś stopniu za tobą tęskni. Nie przypadkiem użyłem tutaj słowa pułapka, opisując tę wiadomość. To dlatego, że faktycznie nią jest. Nawet jeśli była partnerka nie robi tego świadomie, to wciąż jest to potencjalna pułapka, ponieważ bardzo łatwo może wciągnąć cię w rozmowę albo skłonić do odpowiedzi, która ujawni twoje prawdziwe uczucia, odsłoni twoje ukryte intencje i bardzo możliwe, że poważnie zaszkodzi twoim szansom na odzyskanie jej. Kiedy dostaniesz taką wiadomość, rozpoznaj ją dokładnie taką, jaka jest. I nie, powtarzam, nie odpowiadaj natychmiast, bez względu na to, jak bardzo będziesz chciał. Nie ma znaczenia, że czujesz się fatalnie, ignorując byłą i desperacko chcesz odpisać, żeby powiedzieć: nie, nadal tutaj jestem, przepraszam. Jest skrajnie mało prawdopodobne, żeby odczekanie sześciu albo ośmiu godzin przed odpowiedzią miało jakiekolwiek realne negatywne konsekwencje. Z ogólnej perspektywy idealną odpowiedzią jest po prostu całkowite zignorowanie tej wiadomości. Wiem, że to może brzmieć brutalnie i w niektórych przypadkach faktycznie może przynieść więcej szkody niż pożytku. Ale jeśli możesz bezpiecznie zignorować taką wiadomość, wyślesz tym najsilniejszy możliwy sygnał i naprawdę sprawisz, że była partnerka zacznie się zastanawiać, dlaczego nagle przestałeś odpowiadać. Niestety czasami brak odpowiedzi może być również niebezpieczny, ponieważ może wywołać niepotrzebny konflikt albo sprawić, Że była poczuje się realnie urażona lub wściekła. Jeśli więc obawiasz się, że całkowite zignorowanie tej wiadomości zostanie odebrane bardzo osobiście, możesz wysłać krótką odpowiedź po sześciu do ośmiu godzinach, tylko po to, aby zamknąć temat, nie wpadając jednocześnie w tą pułapkę. Najlepsza odpowiedź jest bardzo prosta, coś w stylu: przepraszam, ale ostatnio jestem bardzo zajęty, nie miałem czasu odpisać. Wszystko u ciebie w porządku? Użyłem tutaj słowa przepraszam nie jako podstawa uległości, ale jako zwykła uprzejmość. Pamiętaj, że jeśli była zarzuciła ci, że przestało ci na niej zależeć tak szybko, oczywiście jest to oznaka zainteresowania, ale też wzbudziło w niej wtedy to pewne nieprzyjemne odczucia i warto z tej czystej uprzejmości wtedy powiedzieć po prostu przepraszam. Kolejna fraza, jestem bardzo zajęty, nie miałem czasu odpisać, jest najważniejszą, bo pokazuje, że twoja była nie jest w centrum twojego świata, a ty sam nie siedzisz i nie płaczesz po niej. Przejdźmy teraz do kolejnej bardzo popularnej wiadomości, którą prawdopodobnie otrzymasz od byłej partnerki. Jak ja ją nazywam, wiadomość sprawdzającą. Może to być po prostu hej, cześć, co tam, hej, co nowego. Uważam, że każda ogólnikowa, nic nieznacząca wiadomość, w której była pyta co robisz albo jak tam, kwalifikuje się właśnie jako test tego, czy jesteś jeszcze na jej orbicie. W tym przypadku sprawa jest dużo prostsza. Jeśli rozstanie było niedawno, albo jeśli niedawno miałeś kontakt z byłą partnerką, nie odpowiadaj. Po prostu nie odpisuj. W zdecydowanej większości przypadków odpowiedź przyniesie więcej szkody niż pożytku. Zignoruj taką wiadomość całkowicie. Dla około dziewięćdziesiąt procent mężczyzn oglądających to wideo będzie to najlepsze rozwiązanie. Kiedy jednak warto odpowiedzieć? Na przykład wtedy, gdy od dłuższego czasu próbujesz odbudować kontakt z byłą, ale bez skutku. Być może twoja rama wyzwania jest już na tyle silna, że była postanowiła sama delikatnie odnowić kontakt. To jest rzadki przypadek, w którym warto odpowiedzieć i wykorzystać fakt, że kobieta sama się odezwała. Oczywiście nie bądź zbyt entuzjastyczny, zawsze odczekaj chwilę i utrzymuj odpowiedź krótką, prostą i pozytywną. Jeśli była partnerka pyta się o coś konkretnego, na przykład czy zapłacić rachunek za telefon, albo o której się dziś spotkamy, to nie są to testowe wiadomości. Ostatni typ wiadomości. Jest to wiadomość, w której była pisze coś w stylu tęsknię za tobą, chciałabym, żebyś tu był, ciągle o tobie myślę. Jeśli dostajesz taką wiadomość i twoje serce dosłownie podskakuje z ekscytacji, to jest to cholernie dobry znak. Właśnie otrzymałeś tak zwaną wiadomość pokusę. Nie będę kłamał, ten typ wiadomości potrafi być naprawdę okrutny. Będziesz bardzo chciał pozytywnie odpowiedzieć. I mogę zagwarantować, że większość mężczyzn oglądających to wideo już taką wiadomość dostała i dokładnie tak zrobiła. Zobaczyłeś iskierkę nadziei i połknąłeś haczyk. Nie obwiniaj się. Każdy facet na twoim miejscu zrobiłby dokładnie to samo, gdyby nie wiedział lepiej. Ważne, by nie popadać tutaj w hura optymistyczny nastrój. Jak zaraz wyjaśnię, nie trzeba ignorować tego typu wiadomości, ale absolutnie nie wolno dać się ponieść emocjom i zacząć wylewać uczuć. To nigdy nie jest dobry pomysł, przynajmniej dopóki oficjalnie nie jesteście razem.
Oto bardzo ogólny schemat postępowania. Jeśli niedawno się rozstaliście, to możesz nawet nie odpowiadać. Nawet jeśli będzie cię kusiło, to lepiej zagryźć zęby, bo dzięki temu ty umacniasz swoją ramę wyzwania, a ona zobaczy, że naprawdę zaczyna cię tracić. Brak odpowiedzi wysyła bardzo silny sygnał. Ludzie chcą tego, czego nie mogą mieć. I to jest niezwykle skuteczny sposób, by wstrząsnąć kobietą i uświadomić jej, co straciła. Jeśli jesteś już wyzwaniem od dłuższego czasu i wasza relacja powoli zaczyna się poprawiać i dostaniesz taką wiadomość, możesz odpowiedzieć po kilku godzinach, ale nigdy nie zamieniaj tego w emocjonalny festiwal miłości. Twoja odpowiedź powinna służyć temu, by ustawić grunt pod dalszy kontakt, flirt, odbudowę atrakcyjności czy spotkanie na żywo. Na przykład, rozumiem twoje uczucia, też mi było ciężko po rozstaniu, ale teraz ja sam nie wiem, co do ciebie czuję. W zależności od etapu waszej relacji po rozstaniu możesz dodać coś, co podtrzyma dalej komunikację. Taka wiadomość pokaże, że przeszedłeś już pewien etap i poradziłeś sobie z rozstaniem. Zauważ, że taka wiadomość zmienia dynamikę o sto osiemdziesiąt stopni. Wcześniej to ty byłeś ten, który chciał ją odzyskać, ale teraz to ty jesteś ten, któremu zależy mniej, a jej zależy bardziej. Natomiast jeśli na którąkolwiek z takich wiadomości nie wiesz, jak odpowiedzieć, moja ogólna rada brzmi bardzo prosto. Lepiej nie odpowiadać wcale, niż odpowiedzieć źle. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków to bezpieczne rozwiązanie, ponieważ zawsze będzie lepiej pokazać brak zainteresowania nie robiąc nic, niż popełnić o jeden błąd za dużo. A zwłaszcza w sytuacji, w której po rozstaniu przez długi czas starałeś się i nie byłeś wyzwaniem.